Pojawia się jakieś zło. No, w jakiej formie, no to już y, rodziny tego doświadczają, najlepiej wiedzą. No i oczywiście teraz można to albo pogłębiać i odwracać się od siebie, y, albo można y, naprawdę zaprosić Pana Boga, a nawet krzyczeć: Boże, ratuj. Ksiądz Bogusław Kowalski Zapraszamy.
I Michał Łopaciński. Zapraszamy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Musimy na adwent jakieś powitanie wymyślić, ale to jeszcze, to jeszcze chwila, jeszcze chwila, to wymyślimy. Natomiast, yy, proszę księdza, mam, mam sprawę. <laughs> Ro, rodzinną mam sprawę.
Bardzo proszę. Ojej, żebym nie zapomniał. Już mi się, no oczywiście możemy się przywitać.
No.
Marana ta. Przyjdź, Panie. O, już.
I tak będzie w adwencie, tak będzie w adwencie.
Tylko nie zapomnijmy, Panie Michale.
Dobrze, ja zapiszę to zaraz gdzieś w moim kajecie. Ale właśnie z tego kajetu wyciągnąłem pewne przemyślenia, proszę księdza. I mam nadzieję, że ksiądz zaraz mnie uratuje w oczach naszych wspaniałych odbiorców, jak zawsze. Bo ja zaraz na plecach księdza to najlepiej, najbezpieczniej. Ale tak poważnie. Kiedyś w naszych nagraniach rozmawialiśmy o kłótniach w rodzinie na zasadzie mąż-żona, tak? Tych relacjach, jak są ludzie młodzi, starsi, tak.
Takie w sensie ścisłym, takie małżeńskie, takie napięcie.
Typowo małżeńskie.
Tak.
Natomiast yy, ja chciałbym to rozszerzyć na całą rodzinę. Rodziny są różne. dwa plus jeden, dwa plus dwa, dwa plus cztery. Pozdrawiam. <laughs> W każdym razie kłótnia w rodzinie, czy takie nie, niepokoje szeroko rozumiane w rodzinie, napięcia w relacjach, yy, zazwyczaj mówi się, że to jest zaproszenie dla złego do działania. A ja bym chciał zadać inne pytanie. Czy to jest też zaproszenie dla Pana Boga do działania?
Potrzebujemy Waszego wsparcia, żeby dalej tworzyć program Ksiądz Boguś wyjaśnia. Prosimy, odwiedź stronę wspieraj salve kropka p l lub Patronite. Jak w życiu, wszędzie, wszędzie tam, gdzie pojawia się jakieś zło, to jest nawet nie tylko zaproszenie, ale powinien być to głośny krzyk, to, to było, powinno być wezwanie: Boże, ratuj, bo to jest oczywiste, że nie uniknie się napięć w rodzinie. Zresztą ktoś powiedział, że gdyby nawet rodzinę stanowiły najświętsze osoby, najświętsi rodzice, najświętsze dzieci, zawsze jakieś napięcia się pojawią. Jeden z ojców duchownych, może to porównanie lekką konsternację wzbudzić, powiedział, że nawet na najszlachetniejszym trunku zbiera się pianka. Czyli jakby taka skaza na tym. I rzeczywiście życie pokazuje, że tak jest. To tak tytułem wstępu. Jako drugi punkt to bym powiedział, że jest takie przykazanie czwarte w dekalogu. Czcij ojca i matkę swoją.
Czyli tutaj jakby pozycjonowanie, modne słowo dzisiaj, ustawienie w pewnym miejscu dzieci, bez względu na to, czy są malutkie, czy starsze, czy dorastające, czy młode, dorosłe. Oczywiście to,
Czy po prostu dorośli, no bo
oczywiście, że tak. Rodzice zawsze pozostaną rodzicami, a przykazanie czcij ojca i matkę zawsze obowiązuje.
pierwsze świeckie.
E, tak, oczywiście, e, kiedy pojawia się e, jakaś kłótnia, jakieś napięcia, jakieś iskry, różne są przyczyny. E, oczywiście chce się popsuć klimat. E, no teraz można dywagować, e, w jakim stopniu, no bo jakieś drobiazgi, no z czego tam się bierze? Rodzice zwracający uwagę dzieciom, że nie tak buty ustawione, że bałagan w pokoju, że niepozmywane po sobie. No ciągle, ciągle,
Bunt nastoletni też.
tak, ale właśnie, i to są takie, takie normalne, takie bym powiedział błahe rzeczy, takie y, porządkowe w funkcjonowaniu domu, rodziny i tak dalej. No oczywiście y, kłótnie y, rodzice dzieci szczególnie y, biorą się też najbardziej z takiego dorastania. To jest, to jest wyzwanie dla y, wielu rodziców, ci dwunasto-, trzynasto-, czternastolatkowie, czy to dziewczęta, czy chłopcy. To jest ogromny problem, dlatego że no, oni odkrywają już ten swój świat, jakby tak ocierają się o, o wiek młodzieńczy, dorosły, okres buntu. No w ogóle tych przyczyn, no to by osobną audycję trzeba, ale to jest.
Bądźmy szczerzy, my też żeśmy się buntowali. Każdy na swój sposób, ale...
Nie, no oczywiście, przecież ja nieustannie opowiadam o tym kryzysie swoim, jak miałem trzynaście lat. Chyba każdy przez to, chyba że ktoś no, jest szczególnie jakimś uduchowiony i, i Pan Bóg w jego sercu mieszka, z, zadomowił się w stu procentach, ale tak nie jest. No, każdy z nas przechodził przez te trudne chwile. A, natomiast ja bym zwrócił uwagę na jedno, co nam czasem umyka, taka poważna kłótnia, niebezpieczna, może rodzić się szczególnie wtedy, panie Michale, drodzy państwo, kiedy rodzice nie stoją razem solidarnie po jednej stronie, tylko następuje przeciąganie na swoją stronę, że tata zły, bo wymaga, mama dobra, bo przytuli i pogłaszcze, tata daje jakieś kary, a mama kary nie daje, mama tylko nagradza, tata jest wymagający i surowy, czy odwrotnie. Jeżeli tu nie będzie jedności między rodzicami w stosunku do dziecka, To dziecko nie ma siły. Będzie to wykorzystywać. Będzie to wykorzystywać yy, i wtedy może takie małe piekiełko w domu się zrobić. Oczywiście, tak jak wspomniałem, no ranga powodów to są błahe rzeczy, ale są i poważne rzeczy, prawda? Kiedy dziecko zaczyna schodzić na złą drogę, no, rozmowy, perswazje, nic nie pomaga, krzyk, kłótnia, no to są bardzo przykre rzeczy. I teraz, czyli pojawia się jakieś zło. No, w jakiej formie, no to już rodziny tego doświadczają, najlepiej wiedzą. No i oczywiście teraz można to albo pogłębiać i odwracać się od siebie, albo można naprawdę zaprosić Pana Boga, a nawet krzyczeć: Boże, ratuj. To, co my tak bardzo propagujemy, zachęcamy w Kościele, żeby nawet nie codziennie, ale są rodziny, gdzie czynią to codziennie, wspólnie się pomodlić, chociaż króciutko, chociaż Ojcze nasz, zdrowaś Mario, wierzę w Boga. Ten najkrótszy pacierz, ale żeby wspólnie klęknąć, dlatego że, no, ja wiem, że to może ktoś się uśmiechnąć, to co powiem, ale kiedy my w rodzinie klękaliśmy z rodzicami i nas czterech ich synów, to po wspólnej modlitwie, po pacierzu, trzeba było podejść do rodziców, podziękować i przeprosić za jakieś niestosowne zachowanie. Że ta modlitwa była tym momentem scalającym. Rodzice, dostrzegałem, też przytulali się i cmokali, e, dziękując i przepraszając się, ale u nas to było takim żelaznym, twardym obowiązkiem, że po modlitwie trzeba podejść i podziękować rodzicom za wszystko, ale i przeprosić. Yy, między sobą też mama, jak zapomnieliśmy, mama przyzywała nas, yy, a teraz yy, siebie nawzajem przeprosić. Halo, pacierz odmówiony? Tak, a przeprosiliście się przed snem? Yy, yy, i w te, a przecież takich czterech orłów w wieku dorastającym, to można sobie wyobrazić, jak myśmy się tam kąsali i to czasem było bardzo poważne takie dokuczanie, jak to w rodzeństwie. I trzeba było po modlitwie się przeprosić. Nawet jeżeli my we czterech, jako bracia, odmawialiśmy pacierz, bo rodzice czymś byli zajęci, to też po pacierzu y, musieliśmy się... To są niby takie rzeczy, które no, ktoś się uśmiechnie, stare czasy.
A czym się?
Ja wiem, raczej ponadczasowe bym powiedział.
A jakie stare? Ponadczasowe, oczywiście, że tak, dlatego że to, to jest właśnie zaproszenie Pana Boga.
No dobra, to podrążymy dalej. Ktoś musi wykonać ten ruch w tym całym bałaganie, który tam się tworzy. Kocioł, zmęczenie, bodźce, krzyki, wszystko naraz. Yy, I tak jak powiedziałem, to zaproszenie do, dla Pana Boga do działania, ono samo się dzieje, tak? No bo widać, że się dzieje źle i interwencja Boża jest tutaj niezbędna, ten palec Boży.
Tak.
Yy, no ale właśnie, ktoś musi, tak jak ksiądz powiedział, nawet w takim akcie emocjonalnym, Panie Boże, ratuj, mama, tata, dziecko, czy ktokolwiek już w tym momencie.
No, oczywiście to jest problem. No,
Teoretycznie, biorąc pod uwagę jakby gdzieś tam może moje zbyt ortodoksyjne czasami zasady, no to teoretycznie ojciec, tak? Powinien być tą ostoją, tym Józefem, nomen omen, ale, ale chyba nic nie stoi na przeszkodzie na przykład, no,
tym Józefem, tak. Między rodzeństwem, między rodzeństwem, no to rozsądek nakazuje, że najstarszy, najstarsza osoba z rodzeństwa, czy to chłopiec, czy dziewczynka, no bo <laughs> mówiąc po dawnemu, najwięcej powinien mieć oleju w głowie, jak to się mówi.
teoretycznie.
Teoretycznie, tak. Nie wiem, czy opowiadałem kiedyś taki przykład. To jest taki zabawny przykład, jak mama podała dwom synom, jeden starszy, drugi młodszy, na jednym talerzu pyszne pierogi z jagodami, no i chłopcy jedli z jednego talerza, no to wiadomo, że się ścigali, bo kto szybciej, to więcej. I został ostatni pierożek. I oni z tymi widelcami tak patrzą na siebie, a mama podeszła i mówi, gdyby tu był Pan Jezus, to by oddał tego pieroga. I ten starszy mówi do młodszego, to ty jesteś Pan Jezus.
<laughs>
<laughs> I złapał. E, temu starszemu sprytny, no, no, no tutaj ten starszy nie wykazał się miłosierdziem wobec młodszego brata i często między rodzeństwem tak jest.
Sprytne, ale...
Ale y, ja myślę, że tutaj przede wszystkim przykład powinien być oczywiście od góry. Dzieci są genialnymi obserwatorami. One tak obserwują nas, księży, nauczycieli, ale przede wszystkim rodziców. Jak rodzice rozmawiają ze sobą. Rodzice wtedy, tak jak tłumaczyła jedna z pań o niebezpieczeństwach używania smartfonów. Mówi, proszę Państwa, na nic walka, żeby dzieciom te smartfony ograniczać, jeżeli sami nie będziecie tego robić. Mówi, jeżeli będziecie zasypiać ze smartfonem, to jak wymagać od dziecka? To w ogóle nie ma szans.
Tak samo w, we wszystkim. A kiedy pojawiają się takie kłótnie, jakieś napięcia, no normalna rzecz. Już ustaliliśmy, że te, te kłótni się nie uniknie, bo to nie ma e, takiej sterylnej rodziny, żeby nie było tych e, sprzeczek. Ale no przykład o, od rodziców. Jak mama z tatą, tata przeprasza mamę, mama tatę, e, to jest argument. No, dzieciaki, jeżeli my dorośli, zmęczeni życiem i zatroskani potrafimy, to wy między sobą tak samo i nas, a w pewnym momencie, znowu powołam się na swój dom rodzinny, kiedy wychodziliśmy całą rodziną do spowiedzi w pierwszy piątek miesiąca, a byliśmy już dorastającymi chłopakami, to nawet zdarzyło się, że rodzice nas przepraszali za jakieś e, krzyki niepotrzebne, za jakieś może skarcenie nadmierne. Kiedy pierwszy raz mój tata podszedł, chodź no tutaj, ach, to widziałem, ile go to kosztuje. E, ale wiem, że to było na skutek formacji w tej cudownej wspólnocie rodzina rodzin, bo tam e, formowano rodziców i całe rodziny, e, ale jak się formuje rodziców, to już się rodzinę formuje, to oczywiste. I tam chyba było takie zalecenie tych duszpasterzy, że w pewnym momencie nie zaszkodzi, korona z głowy rodzicom nie spadnie, jak się przeprosi córkę czy syna, bo to będzie no, taka motywacja i tak to się odciśnie w pamięci. Zresztą, choćby to, że ja pamiętam, kiedy pierwszy raz ojciec, którego trzeba było ciągle przepraszać za jakieś nasze psoty, nagle chodź no tu do jakiegoś, z piętnaście lat miałem, chodź no tutaj synu. No, tata tutaj przeprasza, że tam czasem tak, tak, tak powiedział to tak, żeby <laughs> nie za bardzo być takim wylewnym, ale, ale jednak przeprosił.
Ale powiedział. I to jest właśnie też ważne, że yy, no my, no bo ja jestem też rodzicem, więc my jako rodzice, i to wcale nie jest żadna taka o, nowomowa czy nowoczesne podejście, że my też powinniśmy dzieci przeprosić, bo czy to nie jest też tak, o, to jest jakby taka może rozbudowana wersja y, tego pytania, zagadnienia.
No, tak. Tak. No właśnie.
A czy to nie jest też tak, że my denerwując się na sytuację, szukamy uosobienia tej sytuacji? Czy to będzie współmałżonek, czy to będzie dziecko.
Tak jest. Tak.
A się okazuje, że to jest sytuacja, która nas wyprowadza z równowagi, a nie osoba.
Poza tym, poza tym tutaj w kształtowaniu dziecka jest jasno, tak, pokazuje się przez taki gest, czym jest dobro, czym jest zło. A druga rzecz, że tata czy mama też są omylni i też są słabi i też ich mogą ponieść emocje, nerwy ze zmęczenia, z jakichś tam przeżyć osobistych i rykoszetem może to trafić w niewinne dziecko, prawda? I wtedy jestem przekonany, że autorytetu rodzice przez to nie tracą. Wręcz przeciwnie.
Budują.
Wręcz przeciwnie. Ja kiedyś opowiadałem, znałem księdza, którego się naprawdę bardzo bali wikariusze. Był wymagający, bardzo surowy. Ale może nie wszyscy go lubili, ale wszyscy go cenili, szczególnie za jedno, że on jak przemyślał, że może źle się zachował w stosunku do wikariusza czy pracownika świeckiego, potrafił przeprosić. I za to go wszyscy szanowali. Dlatego, dlatego yy, yy, niech pan zwróci uwagę i, i, i państwo, kiedy mówiłem, że rodzina się modli, że przed wyjściem do spowiedzi wzajemne przepraszanie, no to to jest zaproszenie Pana Boga. To jest, to nie musi być zaraz rozłożone ręce i Boże ratuj, tylko motywowani wiarą, miłością do Chrystusa, jeśli chcecie, żeby wam przebaczono i wy przebaczajcie i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. To jest nieustanne zaproszenie Pana Boga wtedy, kiedy pojawiają się napięcia, a pojawiają się. I zobaczcie, to jest, można powiedzieć, w jakimś sensie błogosławiona wina, bo też to jest forma też umocnienia w wierze, hartowania się w wierze, bo to jest bardzo trudna rzecz, żeby sobie nawzajem wybaczać, a to jest prawie co dzień.
Ja się tak zastanawiam, bo to hartowanie się w wierze to jest dobre hasło też yy, przy okazji, bo no właśnie, te kłótnie, te sytuacje nas hartują.
Tak.
No chyba że wymiękniemy, ale tego sobie i Państwu nie życzymy, wręcz przeciwnie.
Oczywiście, że nie rzeczy. <laughs>
No ale właśnie, wymiękanie, to tak swoją drogą, jak nie wymiękać w tej sytuacji? Bo mamy hartowanie, to już mamy trochę już przerobione przez piętnaście tak.
No,
minut, ale spróbujmy przerobić to wymiękanie teraz. Ta ucieczka, ta słabość.
no, yy, no, podejrzewam, że źródłem zawsze gdzieś tam pycha leży. E, takie obrażenie się na wszystkich e, i, e, i wy teraz się mną zajmijcie i ucieczka, jak to się mówi, w siebie, ciche dni, że dzieci potrafią tak dąsać się, nie, nie odzywać się, takie naburmuszone, e, bo o małżonkach to już mówiliśmy, e, ale często jest to powodowane, e, żeby zwrócić też na siebie uwagę, że one czują się rozgoryczone. Ale kiedy już jest większa świadomość, kiedy już jest większa świadomość, to znaczy ten pierwszy moment takiego poranienia jakiegoś wzajemnego w rodzinie, No to, to jest tak jak z krwawiącą raną. No, jak jest świeżutka rana, leje się krew, na ogół bardzo boli. Na ogół bardzo boli. I, i to jest ten moment, że trzeba najpierw zatamować tę krew, jakoś opatrzyć tę ranę, niech ona troszeczkę przyschnie, bo jesteśmy tylko ludźmi i kiedy są rozbudzone te emocje, to tak trzeba też z dużym wyczuciem. Jeżeli jedna osoba w rodzinie ma łatwość przechodzenia z takiego stanu rozdygotania wewnętrznego, jakiegoś takiego napięcia nerwowego do szybkiego uspokojenia, a druga osoba nie ma takiego daru. Trzeba wielkiego wyczucia, w którym momencie zacząć życzliwie rozmawiać, w którym momencie podejść do przeprosin, bo, bo czasami nie chodzi o ciche dni, nie daj Boże, bo to wtedy następuje takie, taki rozjazd między poszczególnymi członkami rodziny. Ale, ale moment może odczekać, aż ta burza ucichnie, a wtedy łatwiej o porozumienie.
Aż to morze się uspokoi. Tak.
Aż to morze się uspokoi, tak.
E, czymże byłyby nasze rozmowy bez skrajności? No to teraz y, spróbujemy połączyć kropki, ale y, w celu zacnym i szczytnym, bo Faust, Hiob i uwaga, serial Dom, kojarzy ksiądz? Tam był taki odcinek pod tytułem Zażalenie do Pana Boga. Jakby Pan Bóg się nami nie bawi i to nie jest tak, że Pan Bóg y, spuszcza tą awanturę do domu, żeby nam coś pokazać, tylko właśnie to chyba jest to odejście od Pana Boga i my to może jako ludzie czasami źle rozumiemy, bo dlatego te trzy postacie, czy, czy trzy case'y z różnych lat, różnych epok, ale one mają tę cechę wspólną, tego w pewnym momencie zażal Hiob też, jakby oczywiście on nigdy nie zwątpił, ale no mógł żal mieć.
Ja wtedy... Tak. I był wystawiony na bardzo poważną próbę. <clears throat> Ja bym jednak, ja bym jednak pod tym kątem poszedł z, z tym pytaniem, że i jedno, i drugie, dlatego że, dlatego że owszem, taka, taka próba, taka próba jest bardzo człowiekowi potrzebna w umacnianiu wiary. I Hiob, i Abraham, no to przecież postacie sztandarowe, kiedy Bóg żądał od nich, no Hioba pozbawił wszystkiego, a Abrahama sprawdzał Pan Bóg, czy jest gotowy, o, czy jest gotowy oddać wszystko, nawet syna. Był gotowy. I wtedy Syn Izaak został uratowany, ale Abraham Bogu wszystko był gotów poświęcić. To była wielka próba. I, i takie, takie kłótnie no, są po prostu próbą i wiary, i miłości. Ale z drugiej strony, ale z drugiej strony, kiedy czytamy u świętego Pawła, że Pan, tam, gdzie wzmógł się grzech, jeszcze obficie rozlała się łaska. Otóż Pan Bóg dopuszcza grzech w życiu człowieka, żeby ukazać ogrom swojego miłosierdzia. I analogicznie, analogicznie, jeżeli rodzina przeżyje między sobą jakąś sprzeczkę, nawet kłótnię, i ona zostanie pokonana przez wybaczenie, przez wzajemną modlitwę e, i przejdzie do stanu takiego, e, takiej miłości codziennej, praktycznej, jest punkt odniesienia, jak niedobrze jest się kłócić, a jak cudownie jest e, żyć w zgodzie i w miłości. E, Jest taki punkt odniesienia, który może być czymś wychowawczym, myślę, bo tak jak wielu ludzi mówi, proszę księdza, załóżmy w święta, albo następują jakieś okoliczności w rodzinie, że po prostu jest tak cudownie, że ktoś powiedział wręcz, że nawet kłócić nam się nie chce.
No te święta nadchodzą tak swoją drogą.
Następuje, tak, ale to oczywiście święta są bardzo sprzyjające, bo ten moment wybaczenia przy łamaniu się opłatkiem, o czym będziemy mówić, jak przyjdzie czas Bożego Narodzenia, ale, ale właśnie to jest to, co było po śmierci papieża dziewiętnaście lat temu, prawda?
Tak. Mhm.
Kiedy odchodził papież, jak wszyscy wylegli na ulicę, kościoły pełne, kibice się jednali, politycy jednali, w ogóle.
Ale się rozjechało.
Ale co nam Pan Bóg pokazał? Ja, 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 że można, jak może być pięknie.
Pokazał, że można, że się da.
I właśnie e, taki błogostan w rodzinie e, e, pokazuje nam, jak może być pięknie, ale trzeba, czuwajcie, bo diabeł krąży jak lew ryczący. Szatan chce zawsze y, popsuć jakieś piękne dzieło Boże. Jest kłótnia, y, to człowiek mo, y, może zatęsknić za tym cudownym stanem miłości, dobroci w rodzinie. No niestety, to takie jest falowanie. I tak, i tak. To jest nieustanna walka, zmaganie.
Ale, ale po to modlimy się i właśnie dlatego właśnie chcemy zapraszać Pana Boga, a wręcz wołać: Panie, przyjdź, żeby, żeby ten diabeł nie zagościł ani w małżeństwie, ani w rodzinie.
Czy po prostu proces. No, ja bym to nazwał cały czas takim nieustannym procesem.
Zmaganie, zmaganie, nieustannie, no, nieustanne zmaganie.
Tak, zmaganie, no bo to jest...
To jest taki, taki mały front walki o dobroć, o miłość, o życzliwość, o serce. To, co czyni nas no, radosnymi, pełnymi Bożego pokoju.
Walczcie, drodzy Państwo. Cały czas musimy walczyć. Dobrze powiedziałem?
Pięknie, zmagać się. No, ale walka też jest dobra.
Pięknie. Zmagać, zmagać. No to jest taka walka. To znaczy, wiadomo, że sytuacja sytuacji nie jest równa. To też jest istotne, bo tu bym chciał to spiąć klamrą, bo są naprawdę bardzo trudne sytuacje.
Oczywiście.
Naprawdę skala jest, tak, skrajne.
Na, skrajne, skrajne, tak.
Są też taka, jest też taka proza życia codziennego. I jakby wiadomo, że sytuacja sytuacji nie jest równa, natomiast cechą wspólną jest właśnie to, o czym ksiądz mówi.
Codziennego nastawienie nieustannego wybaczania i, yy, i prośby o wybaczenie.
Amen.
Dziękujemy.
Kciuk.
A, rzeczywiście, <laughs> nawet dwa paluszki w górę.
Tak, kciuki, dzwoneczki, subskrybuj, jeżeli Państwo chcą, a jeżeli Państwo nie chcą, ale chcą komuś innemu na przykład po złości, a co teraz <laughs> podsunę tej tam Iksińskiej, to też proszę podsuwać. Dla nas to spoko, a zapraszamy i dziękujemy za dziś. Bardzo dziękuję. Z Panem Bogiem.
Dziękuję bardzo. Z Bogiem, szczęść Boże.
Do zobaczenia.